Ach mój Jezu, jak Ty klęczysz w Ogrojcu zakrwawiony, tam Cię Anioł w smutku cieszył, skąd był świat pocieszony. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie.
Stacja dziewiąta. Jezus po raz trzeci upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie,
że przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat.
Już wydawało się, że nie podoła iść dalej, tak bardzo był wycieńczony. A jednak podniósł się, by dokończyć drogi, żeby nas zbawić. Samotny, opuszczony, pogardzony, cichy, ufny. Pozwól nam, Jezu, pamiętać o Tobie, gdy tak będziemy się czuć.
Kiedy w jasną, spokojną, cichą noc spoglądam na niebo pełne gwiazd, wtedy myślę, czy życie to ma sens i wołam do Ciebie, Ojcze nasz. O Boże, o Boże, Panie mój, i pamiętaj, że czasem było źle. Wiesz dobrze, że zawsze jestem Twój.
I że tylko Twoją drogą kroczyć chcę. O Boże, o Boże, Panie mój, nie pamiętaj, że czasem było źle. Wiesz dobrze, że zawsze jestem Twój i że tylko Twoją drogą kroczyć chcę.